Cześć, ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. A to jest pierwszy, już długo nagrywany Q&A. Mój stan zdrowia wciąż nie jest idealny, ale jestem na tyle sprawny, żeby móc jakoś to nagrać. Najwyżej będą cięcia. I co? Mamy 8 pytań, na które bardzo chętnie odpowiem. Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Kuba pyta: gabinet czy praca mobilna? I znam Kubę osobiście, dlatego myślę, że dokładnie wiem, o co mu chodzi, ponieważ o tym, jakie są plusy, jak podejść do pacjenta w gabinecie i w pracy mobilnej, miałem osobny materiał, ale co wybrać na początku? Moim zdaniem lepszą opcją jest praca mobilna, dlatego że odpadają nam takie koszty stałe jak czynsz, jakaś tam energia, zaliczki na energię, na prąd, na wodę i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest troszkę inna specyfika. Trzeba się więcej ogłaszać, więcej reklamować, zdobyć jakoś inaczej zaufanie pacjentów i w ogóle tych pacjentów, nie poprzez to, że wystawię szyld. Ale jest to tańsze na początku. Jak mam dużo pacjentów mobilnych, wtedy mogę pomyśleć o tym, żeby założyć własny gabinet. Ja miałem własny gabinet przez, będzie ze 3 miesiące, zanim nie splajtował. Właśnie przez to, że zjadły mnie koszty stałe. I jeżeli ktoś już ma bazę klientów, to spoko, to wtedy można powalczyć z gabinetem. Na początek, jak tego nie masz, moim zdaniem lepsza jest praktyka mobilna. A kiedy założyć gabinet? Z perspektywy czasu powiedziałbym, że wtedy, kiedy mam tyle oszczędności, że mogę pokryć pół roku bez klientów. Bo może się zdarzyć tak, że nie wiem, będę chory, nie zdobędę tych klientów od razu. Jeżeli przez pół roku jestem w stanie płacić ZUS, czynsz, inne tam rzeczy i jakoś przeżyć, czyli mam na tak dużą poduszkę bezpieczeństwa, wtedy spokojnie mógłbym zakładać gabinet i próbować, bo mam oszczędności, które pozwolą mi to robić na spokojnie, bez noża na gardle. Jeżeli tak nie jest, to po prostu stres zjada człowieka. Więc na początek praca mobilna, a później ja na przykład na pracy mobilnej już jestem 5 lat i na razie chyba bym tego nie zmienił. Dobra, drugie pytanie. Marlena pyta o publikacje naukowe, książki na temat masażu funkcyjnego i zaznacza, że potrzebuje tego do pracy magisterskiej, więc nie odpowiem wprost, ponieważ dość dużo osób pyta się mnie o to, czy mam do polecenia jakąś książkę, czy jest jakaś publikacja na interesujący ich temat, a ja bym podszedł do tematu inaczej. Jeżeli piszecie pracę magisterską lub potrzebujecie czegoś do szkoły, nie wiem, na zajęcia, robicie jakiś projekt, to najprostsze, co możecie zrobić, to zamiast przeszukiwać publikacje typu książki, Wejść sobie na przeglądarkę Google Scholar, czyli Google S, C, H, O, S, C, H, O, L, A, R. I to jest przeglądarka, czy taka część przeglądarki Google, która wyszukuje tylko i wyłącznie artykuły naukowe. I tam wpisać interesującą Was frazę w języku angielskim, polskim, czy jakim tam innym językiem się posługujecie. No, ale rodzą się pewne problemy, ponieważ tych artykułów jest bardzo, bardzo dużo. I skąd wiecie, że coś Was będzie interesowało? No, całe szczęście jest coś takiego w artykułach jak abstract, czyli streszczenie. I w kilku zdaniach ten artykuł jest opisany, jaki jest cel, jakie jest założenie, jak został przeprowadzony i jakie są wyniki. Jeżeli to Was zainteresuje, to wchodzicie w tekst dalej. No i po prostu korzystacie z tego artykułu. No ale teraz możecie powiedzieć, dobra, ale artykuły są w językach, których nie znamy. Spoko. Całe szczęście jest coś takiego jak Google Translator, gdzie jak sobie wpiszecie właśnie Google Translator, wyskakuje Wam na pierwszej stronie przeglądarki Google właśnie możliwość tego, żeby wpisać tekst w języku obcym, który Was przetłumaczy na polski, znaczy na jakiś tamkolwiek inny. Więc nawet to można przeskoczyć. No tak, ale niektóre artykuły są płatne. Większość artykułów naukowych jest płatnych. Tak, ale są takie serwisy, czy takie chyba serwisy, jak na przykład Library Genesis, czyli library tak jak biblioteka, Genesis jak początek, powstanie. I to jest coś takiego, że tam naukowcy, którzy mają dostęp do tych baz artykułów naukowych, udostępniają Wam jakby swoje konta. Zgodnie z zasadą, że oni chcą się dzielić nauką, która powinna być za darmo, żeby nie płacić, wpisujecie po prostu interesujący Was artykuł, jego adres w internecie i dostajecie dostęp do pełnego artykułu za darmo i jest to jak najbardziej legalne. Niezbyt chwalone przez publika, przez wydawnictwa, no bo oni na tym nie zarabiają, ale jest to legalne, bo ktoś po prostu daje Wam swój własny dostęp. I w ten sposób nie musicie się martwić, skąd wziąć materiały, bo tych materiałów jest od groma i ciut ciut, zwłaszcza jeżeli piszecie na przykład pracę magisterską, gdzie powinniście w pierwszym jakby rozdziale zawrzeć aktualny stan wiedzy. To lepiej zawrzeć aktualny stan wiedzy z jakiejś jednej książki, czy na przykład z 10 artykułów, gdzie można sobie tak przefiltrować je, żeby były z ostatnich na przykład 3 lat. Więc zamiast odpowiadać, jaką książkę polecam, bo nie mam pojęcia, jaka książka byłaby dla masażu funkcyjnego najlepsza, po prostu polecam Google Scholar i tam sobie to wpisz.
Dobra. Pytanko trzecie. Zbuntowany człowiek pyta, skąd się biorą problemy z nadmiernie wypuklonym brzuszkiem, tak zwaną otyłością brzuszną, i jak temu zapobiec lub jak poradzić sobie z już istniejącym pokaźnym brzuchem? Bardzo dobre pytanie. Nie wiem, czy do mnie, ponieważ ja całe życie jestem na dietach i mam nadwagę. Chociaż w sumie dzięki temu teoretycznie mogę na to odpowiedzieć. A więc, zbuntowany człowieku, skąd się bierze nadmierna tkanka tłuszczowa? No, z dwóch powodów. Albo za mało się ruszasz, albo za dużo jesz, ewentualnie trzecie, jedno i drugie. Albo nie ty, tylko ktoś tam inny. Czyli ze zbyt dużej ilości kalorii, czy tam kilokalorii, jak ktoś woli, w stosunku do tego, co się spala. No i jak się pozbyć tkanki tłuszczowej? Poprzez proces odwrotny, czyli albo jesz mniej niż spalasz, albo jesz tyle samo, co do tej pory, ale spalasz więcej, bo się więcej ruszasz. No dobra, ale co z tą otyłością brzuszną? Ona dotyczy głównie mężczyzn i kobiet po menopauzie. I to jest taki rodzaj otyłości, gdzie ręce, nogi, czy tam kończyny górne, dolne są w miarę szczupłe, a tkanka tłuszczowa osadza się w okolicy tułowia. Stąd właśnie tkanka tłuszczowa, czy otyłość brzuszna, albo inaczej otyłość wisceralna. I ten tłuszcz oblepia narządy wewnętrzne, czyli oblepia serce, płuca, wątrobę, żołądek, jelita, utrudniając ich pracę. I to jest o wiele groźniejszy rodzaj otyłości niż taka otyłość podskórna, jaką charakteryzują się kobiety przed menopauzą. Czemu kobiet to nie dotyczy? Prawdopodobnie dlatego, że estrogeny, które są hormonami żeńskimi, zapobiegają temu, żeby osadzała się tkanka tłuszczowa jedynie w obrębie brzucha, po prostu rozprowadzają ją po całym ciele. I ku tej teorii jakby potwierdza to fakt, że kobiety po menopauzie, kiedy poziom estrogenów spada, również zaczynają im rosnąć brzuchy. Więc niestety jedyne, co można robić, to albo ćwiczyć, albo mniej jeść, albo połączyć, to jest jeszcze lepszy efekt. I co ciekawe, nieważne, co się ćwiczy. W sensie to nie jest tak, że jak ćwiczę brzuszki, czy tam okolice brzucha, to będę szybciej gubił brzuch. Znaczy będzie szybciej, ale to są tam minimalne odchylenia, ponieważ jest masa badań naukowych, które mówią o tym, że mamy zakodowaną odpowiednią kolejność tracenia tkanki tłuszczowej. I u mnie na przykład jak tylko zaczynam chudnąć, to najpierw widać tutaj, że policzki się trochę zapadają, a brzuch chudnie ostatni. I u części ludzi tak jest. U kobiet na przykład narzekają, że jak chudną, to piersi schodzą pierwsze, bo to też jest tkanka tłuszczowa, nie? A na przykład biodra zostają. No tak już jest, z tym nie powalczymy. Trzeba po prostu dbać o dietę. I co ciekawe, Tu się pewnie część z Was będzie buntowała, ale nie ma specjalnie znaczenia, co się je dla tego, czy się chudnie, czy nie. Ważna jest ilość kalorii. Ma znaczenie, co się je dla zdrowej diety, w sensie, żeby tam były makro, mikroelementy, witaminy itd., itd. Ale na przykład mogę jeść pizzę dziennie, jeżeli ją spalę i spalę więcej, to i tak będę chudł. Nie? Ale to jest już temat na dłuższą dywagację, więc lećmy dalej. Pytanie czwarte. Daniel pyta, jak mieszać olejek z oliwą w masażu aromaterapeutycznym i czy można bezpośrednio na ciele dodać kilka kropli do oliwy? Czyli, że mam już oliwkę i na to wlewam olejek, tak to rozumiem. Ja nie jestem specjalistą od zabiegów kosmetycznych, dlatego mam taką fajną książkę, którą kiedyś dostałem, Masaż relaksacyjny. I tutaj znalazłem taki cytat. <laughs> Olejki przechowujemy zawsze w szczelnie zamkniętych szklanych naczyniach w miejscu absolutnie niedostępnym dla dzieci. Optymalną temperaturą przechowywania substancji eterycznych to 15-20 stopni Celsjusza. Przygotowując olejek eteryczny, musimy znać proporcje mieszania olejków z olejem bazowym. Najczęściej stosuje się proporcję 20 ml oleju bazowego, np. oliwa z oliwek lub olej słonecznikowy, oraz 10 kropel olejku eterycznego. I to jest wszystko, co w tej książce jest napisane na temat mieszania olejków, więc nie za dużo, dlatego poszukałem sobie troszkę w internecie i podeślę Wam link, z którego będzie to, co teraz Wam powiem. Ogólnie tak się miesza olejek eteryczny z tym olejem bazowym, żeby stężenie olejku eterycznego na ciało nie przekraczało 3%. Ponieważ musimy sobie uświadomić, że żeby zrobić olejek eteryczny, taką jedną kroplę tego, to całe kilogramy kwiatów czy innych roślin musiały być poświęcone, więc nie ma co przeginać z ilością tego olejku. On jest bardzo, jeżeli jest bardzo stężony, może wywołać reakcje alergiczne, może działać niekorzystnie. Dlatego też olejku nie stosuje się bezpośrednio na skórę. Najpierw go trzeba zmieszać z olejkiem bazowym. No i doczytacie sobie więcej na tej stronce internetowej, jeżeli Was to bardzo, bardzo interesuje. Tam jest dokładnie powiedziane, na ile mililitrów, ile kropel daje jakie stężenie. I te 3% to są maksymalnie na ciało, bo na przykład na twarz stosujemy mniejsze stężenie, ponieważ twarz ma delikatniejszą skórę. Jest to też zależne od wieku, więc naprawdę warto sobie poczytać, zgłębić temat. Co ciekawe, olejków eterycznych nie powinno dodawać się do kąpieli, do wody, ponieważ olejki nie rozpuszczają się w wodzie. Co oznacza, że tak naprawdę one unoszą się na wodzie i dotykają bezpośrednio do naszej skóry i mogą ją podrażnić, a zamiast tego o wiele lepiej, ponieważ to ma być aromaterapia, jest sobie jakiś dyfuzor zastosować albo po prostu kominek w łazience, kominek na olejki eteryczne i to będzie o wiele skuteczniejsze, zwłaszcza że wystarczą wtedy na przykład 2 krople, a nie 15. Więc nie stosujcie olejków do kąpieli, bo to nie ma sensu.
Dobra. Mikołaj pyta. <laughs> Fajne pytanie. Czy zastanawiałem się nad jakimś zlotem, spotkaniem dla ludzi wspierających czy będących fanami kanału Fizjonauka, plus ewentualnie jakiś wykład i tak dalej. Nie. W sensie ja jestem bardzo mocno introwertykiem, więc na tym na razie zostańmy. Może gdybym był, nie wiem, mega popularny, a na to się nie zanosi i chyba niespecjalnie mi na tym jakoś mocno zależy, to może wtedy. Zawsze można mnie znaleźć na Messengerze i wtedy odpowiadam na jakieś tam pytania. A żeby robić zlot, nie wiem, jak będzie 100 tysięcy subskrybentów, o, to wtedy. Dobra. Na tę Hates, sorry, jeżeli źle to przeczytałem, pyta, od czego zaczęła się twoja przygoda z masażem? Przypadek, przeznaczenie czy coś pomiędzy? Nie mogę wam powiedzieć dokładnie, od czego się zaczęło, ponieważ nie mam bladego pojęcia. Ja studiowałem inny kierunek, studiowałem administrację publiczną i przerwałem po licencjacie, stwierdziłem, że nie, to nie dla mnie, muszę zrobić coś z ludźmi, bo lubię dużo gadać i nie chcę siedzieć w papierach. Teraz też siedzę, ale to inna sprawa. I nie mam pojęcia, czemu poszedłem na masaż. Moja rodzicielka bardzo mocno mówiła, nie, bez sensu, tam masz licencjat, idź na magistra, a tu jest studium, to jakbyś się cofał w rozwoju. Ja nie podzielałem tego zdania, wiecie, jak ktoś mówi, że zrób coś, to większość ludzi robi coś odwrotnego. No więc poszedłem na masaż. Spodobało mi się na tyle, że poszedłem na fizjoterapię. No i to fizjoterapia to już był świadomy wybór. Nie mam bladego pojęcia, czemu masaż, bo nigdy nie widziałem masażysty, nie byłem masowany. Nawet na żadnym filmie nie widziałem, jak się wykonuje masaż poza oklepywaniem być może, bo to tak na filmach najbardziej widowiskowe. A ja osobiście oklepywania nie robię poza pracownią praktycznie nigdy. Dobra, tyle zostawię, bo reszta to mi zaraz pójdzie demonetyzacja, jak wam powiem, jak wyglądała moja rozmowa wstępna, bo miałem coś takiego jak rozmowę wstępną, czy się kwalifikuję, czy nie. Albo dobra, w sumie w rozmowie z moim przyszłym opiekunem roku, chyba tak to się nazywa, zostałem zapytany, czemu właściwie ja chcę przyjść na masaż, czemu chcę być masażystą. I nie miałem bladego pojęcia, więc odpowiedziałem, że ja zawsze chciałem masować ładne dziewczyny, młode i w ogóle bogate i jeszcze coś, ale tego już wam nie powiem. Ja stwierdziłem, Boże, co za gamoń, nie? Taką miał minę. I pierwszy masaż, jaki przeprowadziłem, to była owłosiona łydka mojego kolegi z grupy. Ja się wtedy nie zastanawiałem, czy on jest przystojny, czy on jest bogaty. Nie, po prostu była łydka, fuj. Ochyda, pełno włosów i wtedy mi bardzo mocno przeszło. Znaczy w sensie już mi przeszło te dziewczyny młode, bogate. Wtedy się ogarnąłem jakoś na pierwszych zajęciach i stwierdziłem, w sumie to nie jest takie złe. Jakoś tak zostało.
Dobra. Monika pyta. O, i to jest konkretne pytanie. Czy każda jamistość rdzenia jest przeciwwskazaniem do masażu, nawet jeśli nie występują spastyczności? Z tym Wam zaraz rzucę anegdotę, ale najpierw zacznijmy od tego, co to jest jamistość rdzenia. Wyobraźcie sobie, że macie rdzeń kręgowy, czyli wasze nerwy biegnące już poza mózgowiem na obwód i w rdzeniu kręgowym pojawiają się jamki wypełnione płynem. Te jamki się rozszerzają z czasem, więc uciskają na nerwy. I pierwszymi objawami najczęściej jest zniesienie czucia bólu. Znaczy w sensie ja czuję dotyk, ale nie czuję bólu. I jeżeli tego nie ma, to pacjenci nigdy praktycznie nie wiedzą o tym, że jest jamistość rdzenia, no bo czemu mieliby sobie robić standardowe rentgeny czy jakieś tam tomokomputery? To albo wychodzi przypadkiem, albo dlatego, że już są objawy. Jeżeli są objawy, jest to zniesienie bólu, to trochę ciężko jest masować, bo pacjent nie wie, czy nie jest za mocno, czy nie jest za słabo i tak dalej. A poza tym wydaje mi się, że Zborowski w tym momencie, kiedy napisał, że jamistość rdzenia jest przeciwwskazaniem, to bardziej chodziło mu o to, że nie ma sensu masować w jamistości rdzenia, ponieważ nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tych jam zmniejszyć. Gdyby na przykład przyszła do mnie klientka i powiedziała, że wie pan co, ja mam jamistość rdzenia, ale chcę masaż dłoni, w sensie rąk tutaj, no to spoko, pewnie, żebym zrobił, bo co ma piernik do wiatraka? Znaczy ma mąkę, ale nie widzę bezpośredniego takiego zagrożenia, żeby masując ręce mieć problem z tym, że tam kręgosłup jest uszkodzony, czy relaksacyjny masaż twarzy. Ale gdyby chciała masaż kręgosłupa, no to być może bym się nad tym zastanowił, no bo ja i tak jej nie pomogę w ten sposób. Spastyczność raczej późno się pojawia, jeżeli w ogóle. Częściej są jakieś tam niedowłady, zaburzenia czucia, mrowienia, czy właśnie zaburzenie czucia bólu. Więc nie każdy masaż jest przeciwwskazany od razu. Dobra, i na koniec pytanie, mam nadzieję, że nic nie przegapiłem. Na koniec pytanie, które się powtarza wielokrotnie i to jest chyba największa kosa wszystkich, którzy się uczą, czyli jak uczyć się anatomii? Przecież ona jest bez sensu, jest zbyt trudna i uczymy się pamięciowo, nie? No niekoniecznie. Ja bardzo lubiłem się uczyć przez całe swoje życie, to kropka. A jak się uczyłem, to najczęściej poprzez taką metodę jak zaciekawienie, tak jak dziecko. I teraz, kurde, ale co? Już tłumaczę. Jeżeli na przykład mamy kość ramienną i ona ma guzki, guzek większy, guzek mniejszy. Po co one są? Jak ktoś się nad tym zastanawiał? Po co są guzki? Po co są grzebienie guzków? Co się tam do nich przyczepia? Jeżeli zaczniecie się uczyć w formie pytań i odpowiedzi, czyli jakby próbujecie swój mózg zaciekawić. Ja wiem, że to jest głupie, bo wy jesteście waszym mózgiem plus ciałem, ale jeżeli próbujecie, czy tam umysłem plus ciałem, ale jeżeli próbujecie sam swój mózg zaciekawić czymś, to nagle się okazuje, że to jest o wiele bardziej interesujące i wchodzi do głowy. I jesteście w stanie zapamiętać naprawdę ogromne ilości materiału, pod warunkiem, że was to interesuje. I to jest pierwsza metoda. I druga metoda, która znowu moja rodzicielka twierdziła, że ja się nigdy nie uczę, to było coś takiego, że ja ogólnie uczyłem się na przykład świetnie historii, więc uczyłem się historii przez 5 minut, a potem 15 minut grałem na komputerze. Potem zajrzałem do kolejną kartkę od historii i 20 minut na kompie. I ktoś powie, no nie, to w ogóle nie jest nauka. No jest i to bardzo skuteczna, ponieważ okazuje się, że nasze mózgi nie są w stanie się skupić na dłużej. W sensie, jeżeli ja będę cały czas opracował, nie wiem, mięśnie kończyny górnej. Jest tego od cholery, nawet nie mam pojęcia ile. Pewnie ktoś mi w komentarzu może wkleić, nie wiem, tam 20, 30, 40. Ile jesteście w stanie zapamiętać? W sensie, jak długo jesteście w stanie się uczyć przyczepów, unerwienia, ukrwienia, funkcji? 5 minut? 10? Potem to się zaczyna wszystko mieszać i jest bełkot, z którego nic nie wychodzi. Nie? Czy nie lepiej na przykład nauczyć się jednego mięśnia, zrobić sobie chwilę przerwy, nie wiem, pójść, wypić herbatę, przeczytać stronę książki, czegoś innego, wrócić do tego mięśnia, powtórzyć raz jeszcze, powtórzyć na głos. Bardzo dużo ludzi jak się uczy, to uczy się po cichu w myślach, a jeżeli ja czytam, jeżeli do tego na przykład sobie chodzę z książką, ja bardzo często chodziłem z notatkami i kręciłem się po pokoju, to nie dość, że angażuję swój mózg, to swój jakby, no to, że są dźwięki, więc uczę się słuchowo, opowiadam sam sobie, bo staram się troszkę pozamieniać tekst, w sensie nie czytałem tekstu bezpośrednio, tylko na przykład, aha, dobra, więc guzek większy to jest ta struktura, do której przyczepiałem się, wiecie, sam sobie opowiadałem. To jeszcze chodziłem, kręciłem się, czyli nadawałem trochę ruchu, dzięki czemu moje całe ciało jakby lepiej się uczyło. Przy anatomii, jeżeli się uczycie, to też super jest uczyć się na kimś. W sensie, aha, dobra, to jak ruszę w bok ręką, czyli do odwiedzenia, to ten mięsień się napnie, czyli to musi być mięsień, który odwodzi. Akurat w tym wypadku na ramienny w części środkowej. Jeżeli zaczniecie się uczyć w sposób systematyczny, ale taki zaciekawiający i wielowymiarowy, w sensie wielobodźcowy, to nauka anatomii jest naprawdę o wiele, wiele łatwiejsza. Co nie znaczy, że jest łatwa, bo ja co pół roku powtarzam mięśnie I co pół roku odkrywam jakiś, którego nie znam. I czasami zdarzają się pacjenci, którzy zadają mi pytania z anatomii, gdzie mówię, sorry, nie mam pojęcia, ale dowiem się na kolejny raz. I nie mam pojęcia, po co tym pacjentom są te pytania. Aczkolwiek ostatnio musiałem sobie przypominać, jak wygląda wykres EKG, a innym razem zastanawiałem się, czy półbłoniasty leży nad półścięgnistym, czy pod półścięgnistym, bo o to pytała mnie pacjentka. Więc ja też muszę czasami spojrzeć, właściwie często. Ale mówię, jeżeli uczycie się anatomii, uczcie się na zaciekawienie, jest o wiele łatwiej. I jeżeli robicie notatki, to ja wiem, że fajnie jest kupić notatki od kogoś albo skserować sobie od kogoś, kto ma dobre notatki, ale to jest zazwyczaj mało skuteczne, ponieważ każdy z nas ma swój własny styl robienia notatek. Jak ja robię notatki, to tam jest masa strzałek, przekreśleń, zakreśleń w kółko i tak dalej. I to znowu jest ta akcja wizualna. Jak ktoś inny robi notatki, to robi je po swojemu, nie wiem, od punktów albo nie od punktów w paragrafach, cokolwiek. Jeżeli już macie czyjeś notatki, to je poprzerabiajcie na swoje, tak żeby to była wasza praca i znowu wasz mózg wtedy będzie bardziej zaangażowany. Najgorsze, co można robić, to kuć na blachę, ponieważ mamy mega procesory w czaszce, a kucie na blachę to jest tak naprawdę gwałcenie własnego mózgu. W sensie robimy to w najgorszy dostępny sposób i przy okazji jest to sposób, który propagowany jest w szkole od 200 lat. Więc możecie to zmienić jeszcze. Zawsze można. No dobra. To było 8 pytań, 9, nie wiem, ileś tam tych pytań. Jeżeli będą się pojawiały kolejne, będziecie chcieli, to jak najbardziej kolejne takie Q&A możemy zrobić. A na razie to wszystko. Do zobaczenia. Cześć. I dzięki za 4000 subskrypcji, bo w sumie z tej okazji było to Q&A, chociaż to już było dość dawno temu. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy subskrybują, wspierają kanał, po prostu komentują i są pozytywnie do mnie nastawieni. Dziękuję raz jeszcze. Na razie. Cześć.